Serdecznie wszystkich witam na kolejnym krótkim filmiku. O, jesień zbliża się nieubłaganie. Mamy 6 września. Nie każdy lubi tę porę roku. Mi ona jakoś tam szczególnie nie przeszkadza. Ale znowu się zaróżowiły te moje malinowe. Dokonam szybkiego zbioru. Zielonych mnóstwo na górnych piętrach, jak widać. Nazwałbym to pokrótce niekończąca się historia. Gdzie nie zajrzę, jeszcze widzę pomidorki. No i dzisiaj wziąłem mniejsze wiaderko. Damy je znowuż tutaj i zobaczymy, ile tego będzie. O, i już jest po zbiorze. O, tyle zwykłych pomidorków. No i wiadereczko malinowego olbrzyma. Dalej popękane. O, tak jak widać, tu i tu. A tutaj ten wyjątkowy okaz. No, w sumie dwa. Tamten ten taki fajny i ten drugi jeszcze fajniejszy. Takie się mi tutaj cuda przytrafiły na kiju. No a tu widzimy żebrak dalej nienasycony. Dostanie zaraz pomidorka. No i to by było na tyle. Widzę po krzakach, że tych wiaderek jeszcze będzie, a będzie. Na razie póki jeść to nie woła. Przychodzę, coś tam podleję i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dziękuję za uwagę.